Sprawy immunitetowe, które, jak już wiem z doświadczenia, są niezwykle interesujące dla państwa. Państwo się bardzo interesują, jak rozumiem, wasi czytelnicy, odbiorcy, społeczeństwo tym, kto ma szansę w krótkim terminie przestać, czy raczej przejść z bycia utrzymywanym przez Kancelarię Sejmu na bycie utrzymywanym przez Ministerstwo Sprawiedliwości. W 10. kadencji Sejmu wpłynęło do tej pory 25 wniosków o uchylenie posłom i posłankom immunitetu. Do Komisji Regulaminowej i Spraw Poselskich skierowałem i tam się znajdują albo już zostały rozstrzygnięte w ten oto sposób, że ktoś zrzekł się immunitetu sprawy pana Przemysława Czarnka, pana Grzegorza Brauna, tutaj Sejm zgodził się na uchylenie immunitetu, pan Grzegorz Garza, to jest sprawa, którą będziemy głosowali na tym posiedzeniu Sejmu, pan Marek Kuchciński, pan Jarosław Kaczyński, pan Dariusz Matecki, to sprawa z jego kampanii wyborczej, on złożył oświadczenie o zrzeczeniu się immunitetu, pan Marek Suski, Anita Czerwińska, Jarosław Kaczyński, Konrad Frysztak, Marek Suski, Marek Sowa, Mariusz Błaszczak, Michał Woś. Tę sprawę będziemy głosowali na tym posiedzeniu Sejmu. Michał Dworczyk, sprawa zamknięta z uwagi na to, że został posłem do Parlamentu Europejskiego. Adam Szłapka złożył oświadczenie o zrzeczeniu się immunitetu i pan Marcin Romanowski. W tej chwili biegną terminy, które pan Romanowski, ja mu je skróciłem, żebyście mieli świadomość, z 7 do 3 dni, natomiast te dokumenty muszą do niego dotrzeć i on się musi z nimi zapoznać. On ma 7 dni na to, ja mu ten termin skróciłem do 3 dni, natomiast musimy mieć pewność, że to do niego dotarło, on to przeczytał, a więc najprawdopodobniej jego immunitet będzie głosowany na następnym Sejmie. Zwróciłem się o uzupełnienie wniosków w sprawie pani Joanny Lichockiej, Piotra Glińskiego, Mariusza Błaszczaka, Pawła Szefernakera, Aleksandra Miszalskiego, Anity Kucharskiej-Dziedzic, Michała Szczerby i Zbigniewa Ziobry. Bez biegu pozostawiłem wniosek Krzysztofa Brejzy, no bo poseł do Parlamentu Europejskiego, a w opiniowaniu są sprawy pana Macieja Koniecznego i Krzysztofa Sobolewskiego. Chcę państwa zapewnić, że wszystkie wnioski immunitetowe podlegają obowiązkowo, i tu nie mam żadnego wyboru, kontroli proceduralnej w Sejmie. Ta kontrola trwa zwykle kilka dni. Macie państwo świadomość, że te wnioski czasami przychodzą od prokuratury, czasami od oskarżycieli prywatnych. Musimy mieć pewność, że wszystko trzyma najwyższe standardy legislacji. Następnie posłowie, których to dotyczy, mają czas ustawowy, żeby zapoznać się, bo to jest poważna sprawa, z wnioskiem, który ich dotyczy, przygotować swoją obronę. Później stanąć przed komisją. Komisja przygotowuje w tej sprawie sprawozdanie. Powtarzam, 25 wniosków o uchylenie immunitetu do tej pory wpłynęło. Do komisji regulaminowej skierowano 17, 5 czeka na uzupełnienie, 2 obecnie w opiniowaniu, 1 został umorzony.
Przedstawiłem Państwu, jakie wnioski immunitetowe mam. My tu nie mamy więzienia, my tu nie mamy służb, które kogokolwiek doprowadzają, my tu nie mamy prokuratury. My pracujemy nad tym, co dostaniemy od prokuratora. Tak, oczekuję, mam nadzieję, wierzę, że to ruszy z kopyta, bo my już dawno powinniśmy być po tym etapie i zająć się teraz tylko wizją dla Polski. A ten etap idzie nam za wolno w mojej ocenie. Więc mam nadzieję, że to przyspieszy i że będziemy mogli sprawnie nad tym procedować, żeby nam to nie wiązało nóg na następne pół kadencji. Ja jestem cały za tym, żeby to szybko głosować, żeby to szybko szło przez Sejm, żebyśmy to, przepraszam, mówiąc kolokwialnie, mieli z głowy. Decyzja i dalej idzie do sądu, sąd podejmuje decyzję. My się tu mamy naprawdę czym innym zajmować, poza tym, że się tym zajmujemy. Mamy Polskę do przebudowania. Oszustów trzeba sądzić, trzeba im stawiać zarzuty. Natomiast słuchajcie, to naprawdę musi iść w tempie. No, musi iść w tempie.